Witajcie w kolejnym odcinku serii Top dziesięć i ogólnie Wam bardzo dziękuję za bardzo miły odbiór odcinka o dziesięciu najciekawszych ciężarówek marki Star. Jednak a propos tego filmu powstało kilka zarzutów, do których chciałbym się na początku tego filmu się odnieść. Pierwsze to moja wada wymowy. I tak, ja wiem, jestem tego świadom, że mam tą wadę wymowy. Wiele osób też mi proponowało, abym zatrudnił jakiegoś lektora. Na razie się nad tym głęboko zastanawiam, czy jest to sens. Jeżeli ktoś byłby chętny, to zapraszam do kontaktu, może się dogadamy. A co do kwestii związanych z modelami, bo i też tam zarzuty się pojawiały, że nie wszystkie ciężarówki omówiłem w tym filmie. Wybór dziesięciu najciekawszych ciężarówek nie jest taki oczywisty, ale w ramach tego będzie druga część w przyszłym tygodniu. A w tej liście będzie dziesięć najciekawszych ciężarówek marki Jelcz. Także lecimy. Numer dziesięć. Jelcz trzysta piętnaście. Jest to ciężarówka, która była wyposażona w silnik sześciocylindrowy
O oznaczeniu
S W sześćset osiemdziesiąt o mocy dwustu koni mechanicznych. Jest to o tyle ważna ciężarówka, że ona zastąpiła produkowanego dotychczas Żubra A osiemdziesiąt. Ale chwila, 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 jak to Żubr A osiemdziesiąt a Jelcz? To jak to Żubr był produkowany w zakładach jelczańskich? Otóż tak, ale o tym może kiedy indziej opowiem w przypadku nowej serii, która może kiedyś powstanie, może nie, nie wiem sam. Numer dziewięć. Jelcz trzysta szesnaście. Głównym kierunkiem działania po uruchomieniu produkcji tego pojazdu było dążenie do wyeliminowania zespołów importowanych przez wprowadzenie wyrobów krajowych. Jelcz trzysta piętnaście był modelem podstawowym dla dalszych badań pojazdów z rodziny trzysta. Rozpoczęto już pracę nad wydłużonym trzyosiowym ciężarówką skrzyniową o symbolu jako Jelcz trzysta szesnaście i naciągnikiem siodłowym Jelcz trzysta siedemnaście, o którym także za chwilę, a także Jelcz trzysta piętnaście E, która miała skrzynię ładunkową z metalowymi ścianami oraz zmienną opończę zamknięty dostosowany do przepisów celnych. Jeżeli chodzi o kwestie techniczne, no to tu pozostawiono bez zmian, bo ten sam silnik tu gościł. Numer osiem. Jelcz trzysta siedemnaście. Tak jak wcześniej wspominałem, Jelcz trzysta siedemnaście był to już ciągnik siodłowy, czyli taki, do którego już trzeba było zaczepić naczepę. Badania na nim rozpoczęto w sześćdziesiątym ósmym roku. Ciągnik powstał w oparciu o Jelcza trzysta piętnaście w wyniku skrócenia tylnej części ramy i dostosowania do mocowania siodła. Jeżeli chodzi o parametry techniczne, to był tu wyposażony w silnik S W sześćset osiemdziesiąt ukośnik siedemnaście, turbodładowany silnik o mocy dwustu czterdziestu koni mechanicznych. Numer siedem. Jelcz trzysta osiemnaście. Jelczańscy konstruktorzy opracowali także samochód Jelcz trzysta osiemnaście w układzie sześć razy dwa, w którym zespół tylnej osi wiecznie wieczonej Mógł być podnoszony układem hydrauliczno-pneumatycznym, sterowanym z kabiny kierowcy. W prototypie wykorzystano podnoszenie firmy Sisu. Rozpoczęły się także przygotowania do podjęcia produkcji samochodów Jelcz trzysta szesnaście i trzysta siedemnaście. Jeżeli chodzi o silnik, to on miał tu moc dwieście czterdzieści koni mechanicznych, czyli taki sam w przypadku modelu Jelcza trzysta siedemnaście. No i skrzynię Z F S sześć dziewięćdziesiąt z multiplikatorem, czyli taką opcją, co miało dwanaście biegów. Numer sześć. Jelcz trzysta dwadzieścia pięć. Model Jelcz trzysta dwadzieścia pięć zaczęto produkcję w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, gdyż właśnie wtedy zakończono produkcję Jelcza trzysta piętnaście. Był to wówczas jego ba-, model rozwojowy. I miał głównie jakieś tam zmiany kosmetyczne, poprawiono trochę silnik, no i w sumie to tyle. Nic większych zmian nie dokonano, bo po co dokonywać na czymś, co nawet działało. A trzeba pamiętać, że Jelcze ogólnie były dobrymi ciężarówkami. To nie ma co im odmawiać. Numer pięć. Jelcze serii czterysta dziesięć. W jej skład wchodzą modele czterysta piętnaście z układem cztery razy dwa, czterysta szesnaście sześć razy dwa oraz ciągnik siodłowy Jelcz C czterysta siedemnaście cztery razy dwa. Konstrukcja powstała jako przejściówka podzespołów do planowanej rodziny czterysta dwadzieścia, o której za chwilę. Co ciekawe, produkcji modele z rodziny czterysta dwadzieścia, licencyjne silniki i mosty napędowe Steyera nie zdołano uruchomić w latach osiemdziesiątych ze względu na kryzys gospodarczy. No więc zaczęto produkować właśnie takie o ciężarówki serii czterysta dziesięć. Numer cztery. Jelcze serii czterysta dwadzieścia. Tutaj akurat było kilka różnych oznaczeń: czterysta dwadzieścia dwa, czterysta dwadzieścia trzy, czterysta dwadzieścia cztery, czterysta dwadzieścia pięć. Jednak one różniły się głównie tym, ile miały mocy. Ponadto model czterysta czterdzieści dwa wyróżniał się najbardziej spośród nich wszystkich, gdyż miał napęd na wszystkie cztery koła. Był on głównie używany do specjalistycznych zabudów, na przykład pożarniczych. Numer trzy. Jelcz sześćset dwadzieścia dwa była to druga generacja polskich samochodów ciężarowych Jelcz z serii sześćset, obejmująca w swoim zakresie podwozia trzyosiowe. Był to bezpośredni następca serii czterysta szesnaście. Miał on silnik typu W S K Mielec o oznaczeniu S W sześćset osiemdziesiąt o mocy dwustu czterdziestu dwóch bądź dwustu sześćdziesięciu koni mechanicznych, no i ogólnie można, maksymalnie mogło to mieć nawet moc aż trzystu dwudziestu koni mechanicznych i to już było jako Euro jeden. Także no, tu już zaczęło się robić poważnie. Numer dwa. Jelcz sześćset czterdzieści. Był to polski samochód ciężarowy o dużej ładowności, produkowany seriami od siedemdziesiątego trzeciego do początku lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku przez zakłady w Jelczu. Była to po prostu licencyjna ciężarówka od Steyera, to co wcześniej Wam wspominałem. Niestety no na dłuższą metę to niestety nie wyszło. A szkoda, bo naprawdę projekt zapowiada się bardzo ciekawie.
Numer jeden. Jelcz C czterysta dwadzieścia cztery Detroit Diesel. A na sam na koniec najciekawszy chyba model, jeżeli chodzi o całą gamę Jelczy, czyli Jelcz C czterysta dwadzieścia cztery Detroit Diesel.
Była to propozycja, która została zaprezentowana w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. Posiadał on czterosuwowy silnik Detroit Diesel serii sześćdziesiąt, który miał pojemność dwanaście przecinek siedem dziesiątych litra i oferował czterysta dwadzieścia pięć koni mechanicznych. Spełniał on normę emisji spalin Euro dwa. Był on zblokowany dwunastobiegową przekładnią amerykańskiej firmy Eaton Fuller. Wyprodukowano zaledwie kilka sztuk, gdyż no przez to, że był to silnik już sprowadzony z zagranicy, no już kosztowała ta ciężarówka dużo więcej. No szkoda, że tylko kilka sztuk, bo akurat ta mi się najbardziej podoba. I w tym materiale to już wszystko. I tak zapewne już będą zaraz oskarżenia, że powinien coś więcej powiedzieć o tych ciężarówkach. Dlatego myślę, że za niedługo ruszy jakaś nowa seria związana z ciężarówkami. I na pewno pierwszymi tematami, jakie będę poruszać w tej nowej serii, będą właśnie te ciężarówki wymienione na tej liście. I na tej wcześniejszej. No i pewnie też na tej nowej, która pojawi się w przyszłym tygodniu. Ode mnie to dziś na tyle. Do następnego.